Jest mi ogromnie miło powitać Państwa na dwudziestych jubileuszowych targach morskich BALTEXPO. Proszę Państwa, zrealizowanie tej imprezy nie byłoby możliwe bez współpracy z czołowymi firmami, ekspertami, którzy dziś tutaj są wśród nas.
Dzisiaj, u progu czwartej dekady wolności, Polska podejmuje intensywne działania, aby, mówiąc obrazowo, jak najszybciej wyjść w morze. Przed nami nowe horyzonty rozwoju polskiego przemysłu stoczniowego, tak cywilnego, jak i wojskowego, naszej gospodarki portowej, rybołówstwa i dalekomorskiej floty handlowej.
Mamy ambitne plany, takie jak planowana inwestycja w postaci portu centralnego w Gdańsku. Przyczyni się ona do pełnego wykorzystania potencjału polskiej gospodarki.
W końcu dostrzeżono, jak ważną gałęzią gospodarki jest gospodarka morska. dziesięć procent naszego przychodu do naszego budżetu. Państwo nigdy nie mieliście wątpliwości, ale niestety my, myśląc o gospodarce morskiej, mieszkając na wybrzeżu, mamy tą świadomość, ale nie zawsze w głębi kraju czy w innych państwach.
W dwa tysiące osiemnastym roku padł absolutny i historyczny rekord ponad dziesięciu milionów ton przeładunków w polskich portach morskich. Dynamika rozwoju tej branży na podstawie statystyk z pierwszego półrocza bieżącego roku wskazuje, że rekordy te znowu zostaną pobite.
Jest to element realizacji dostępu kolejowego do portu Gdynia, tak żeby umożliwić większy potencjał przeładunkowy, szczególnie w obszarze terminali kontenerowych. Elektryfikacja linii spowoduje, że dzisiejsze lokomotywy spalinowe zastąpimy manewrowymi lokomotywami napędzanymi na prąd.
Przy tym projekcie mamy dofinansowanie blisko dwudziestu milionów złotych, przy całym projekcie, który jest wart blisko siedemdziesięciu milionów złotych.